Cześć, tutaj Kuba, a w tym filmie zobaczycie dwa nowe zdjęcia, jeżeli chodzi o grę W W E dwa K piętnaście. Otóż tak, pierwsze zdjęcie właśnie pochodzi z trybu MyCareer. Oczywiście z tego, co widzę, chyba z menu głównego. Jednak nieważne, ważne jest to, w jakiej ono jest rozdzielczości, co na nim jest, bo w rozdzielczości na pewno, no, że tak powiem, no najlepsze to nie jest zdjęcie. Jednak dobrze, co my ogólnie tutaj mamy? Pierwsze co, jeżeli chodzi o ten pierwszy plan, wrzuca nam się w oczy właśnie Big Show oraz pas W W E, stary model. No jednak rozumiem, ten nowy został wprowadzony na Raw po SummerSlam jedną noc, więc mieli prawo, że tak powiem, nie zaktualizować go, choć nie obrażę się, jak będzie w D L C nowy model tego tytułu. Jednak dobrze, z tego co widzę na stronie W W E kropka com pisze, że Big Show pokonał Daniela Bryana, no i zdobył pas W W E. No i raczej nie, nie mam pojęcia, jaka to była gala, choć z tego, co widzimy z tyłu, jest to gala Money in the Bank. I oczywiście widzimy tą walizkę na tle i tak dalej. Co jeszcze? No oczywiście na dole te cztery obrazki, mamy tam Raw, czyli taki timeline, że tak powiem oś czasu. Jest tam Big Show, Bryan, nasza postać najprawdopodobniej wznosząca ręce do góry przy wejściówce. Oprócz tego jest logo Raw. Jednak nie wiem, jak to będzie się na czym tokolwiek opierać. Na dole mamy przyciski, następny event, wyjdź z tego trybu MyCareer, po prostu z kariery i tak dalej. Jednak dobrze, oprócz tego no to nam pisze tutaj socjalne media, no i followers, czyli ile osób nas śledzi w internecie, na Facebooku, czy to jest na Twitterze, raczej w N B A i podobnie to wszystko wygląda, no i fajnie. No ale co najlepsze, no miejmy nadzieję, że więcej opcji zostanie takich fajnych wprowadzonych. Może to pierdoły, ale jednak, no i tysiąc trzynaście właśnie osób śledzi nas jak na tą chwilę obecną, jeżeli chodzi o to zdjęcie wykonane w tle, no już takim oficjalnym, tam z tyłu jest to Centrum Rozwojowe W W E, gdzie są po prostu te ringi i tym podobne. Jednak dobrze, w N B A również zdobywa się fanów na Twitterze, co jest naprawdę bardzo fajnym dodatkiem. Tutaj też tak będzie można robić wszystko, no i tak to wygląda. No i z tego, co widzimy, jest to rok, yy, zamazane są te napisy, więc ja naprawdę dużo powiedzieć nie mogę. No może to głupie, ale dwa tysiące dwudziesty, coś w tym stylu. Można symulować również następny rok i tak dalej, jak widzimy, no z boku po prawej stronie, więc po prostu liczymy, jak w FIFA również będziemy mogli, znaczy w FIFA możemy symulować i tak dalej, tutaj również będziemy mogli symulować, ale no myślę, że no każdej walki również, jak ja będę ten tryb nagrywał, to po prostu grać nie będziemy, jakąś sobie przesymulujemy, ale no mam nadzieję, że również będą scenki dodane, a nie walka po walce i nic z tego nie wychodzi, po prostu No dalej się pniemy, ale będą scenki, bo sami widzieliśmy, więc naprawdę super to wygląda. Coś w stylu N B A. Będzie również, że tak powiem, podział na Face'a oraz Heela. No i ten pasek oznacza to, że no, można by powiedzieć, no jesteśmy takim, ym, ani mocnym face'em, ani mocnym, mocnym heelem bardzo. Takim, można by powiedzieć, bardziej face'em, ale również no tweenerem. Oprócz tego, co to na dole widzimy, nie mam pojęcia, co tam pisze ogólnie, e, właśnie, e, jakie to są punkty i do czego. Jednak miejmy nadzieję, że to jest coś w tym stylu, że można odblokowywać nowe akcje, ulepszenia, stroje i tak dalej. sto dziesięć tysięcy, później tam wyżej mm, są jakieś, e, punkty S P, a niżej W S, coś w tym stylu, W C, V w sensie, nie wiem, nieważne, obok dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści trzy. Do czego będą służyć ogólnie te punkty, dowiemy się w najbliższym czasie. No i według mnie fajne to jest, y, że tak powiem, no, że pokazali tego screenshota, a nie tylko tyle, że kupujemy grę w ciemno. Co do trybu MyCareer musimy jeszcze poczekać chwilę, ponieważ gra na PlayStation cztery oraz Xboxa One wychodzi dopiero osiemnastego, jak nie nawet, yy, w później, w sensie, że w tych okolicach. Także osiemnastego listopada dopiero ta gra wychodzi. Ja najpierw będę nagrywał z konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt, dlatego też po prostu no nie ma innej możliwości jak najpierw zaczęcie tego trybu dwa K Showcase. Także na koniec jeszcze właśnie, no mamy tutaj, e, oczywiście, że screenshot, który udostępniłem kilka godzin, nie no, mniej więcej z godzinę ponad temu na moim Facebooku, jeżeli jesteście właśnie zainteresowani, zapraszam. Ale no tutaj generalnie właśnie chodzi o to, że jest tam C M Punk. No i oczywiście chodzi również tutaj, y, o to, że to jest tryb dwa K Showcase. A to również oznacza, że to jest arena Money in the Bank. Jeden fan trzyma plakat You're So Money, czy coś w tym stylu. Szczerze, model Punka, no jest jak jest. Na innym screenshocie było widać gacie, tutaj nie widać, przykro mi. No ale myślę, że model Punka jest naprawdę, no według mnie dobry. Mówili, że najlepszy nie będzie, ponieważ Punk nie był skanowany, T N A jest nim zainteresowany, co będzie, zobaczymy. No ale tak to te dwa zdjęcia właśnie wyglądają według mnie fajnie. Wyrażajcie opinie właśnie swoje. No to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!